Wchodzę w cień bez powodu, ludzie mijają mnie jak wiatr. Uśmiech tylko z plakatu, a ja znikam jak ślad. Nikt nie pyta, jak się czuję, nikt. A noc znów tucze się w oknie, jak piosenka, co nie ma słów. Może jeszcze ktoś przypomni sobie mnie. Może jutro znajdę dom, nie tylko sen. Nie pamięta nikt, ale ja wciąż tu jestem, z gitarą, parą słów i nadzieją w nutach.
Nie pamięta nikt, że tu jestem, że tu żyję. W tłumie pustych dni, sam jak cień, co się kryje, nie pamięta nikt. Moje imię, mój głos, moje sny, tylko deszcz przytula dziś, gdy nie pamięta nikt.
What up, fool?
Ever try to fit the tequila straight?
Off the hook.
Cuídate, amorcita.
Stay low, fool.
Come on, asshole, then fight.
You some kind of a cracador? Look out now.
It's your funeral, asshole.
Nie pamięta nikt, że tu jestem, że tu żyję. W tłumie pustych dni, sam jak cień, co się kryje, nie pamięta nikt. Moje imię, mój głos, moje sny, tylko deszcz przytula dziś, gdy nie pamięta nikt.